Siemaneczko, witam was moi kochani, z tej strony nie kto inny jak Poczciwy Krzychu i witam was na moim kanale i dzisiaj przetestujemy sobie furki domowników, te nowe furki, bo te stare widzieliście u Karola na kanale, niestety już ich nie mam, są oddane, więc przetestujemy sobie wszystkie furki domowników w Los Angeles. dwieście czterdzieści i M, jeszcze nie M K, ale przed M-ką, tak mi się wydaje, nie jestem specjalistą, wybaczcie mi. Jest tu chyba czterolitrowy silniczek, trzy, ponad trzysta trzydzieści koni z tego co mi wiadomo. Mamy tutaj nową furę wujaszka, wcześniej było pięknie gadające Camaro, teraz jest B M W osiemset pięćdziesiąt i, dobrze mówię? Seria osiemset pięćdziesiąt i, seria osiem.
osiemset pięćdziesiąt i dokładnie. W M pakiecie.
Tutaj już jest chyba grubo ponad czterysta koni, albo pięćset nawet.
To jest pięćset dwadzieścia koni chyba.
pięćset dwadzieścia koni, więc jest dobra maszynka. Mamy Mustanga, trąby. Tak jak poprzedni, tylko wcześniej był pięć zero, teraz jest dwa trzy EcoBoost.
Nie, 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 nie. Tak.
<laughs> Jego chyba nie będziemy testować, bo raczej nie ma sensu, bo to ani nie jedzie, ani nie gada. Proszę Państwa, mamy jeszcze coś tutaj pięknego. Jest to Dodge, ale nie taki jak mieliśmy wcześniej, bo S R T Hellcat sześć dwa litra V osiem na kompresorze siedemset siedemnaście koni, więc to jest, to jest po prostu potwór, potwór, to jest potwór, no. Tak powinno wyglądać moje codzienne życie, czyli cztery kluczyki, yy, każdy samochód na inny dzień tygodnia. No i co, jest B M eczka, w sumie wygląda jak M K w środku, do takiej będę się prawdopodobnie przymierzał. Cichutko, ale coś tam, coś tam sobie smarka, fajnie, przyjemnie. No co, zwykła B M K, w sumie fajna. Już, już takiej siedziałem, więc nie ma, nie ma żadnego zaskoczenia. M Performance, wszystko zabudowane, więc za dużo nic nie widać. No nie ma co tu za, za dużo gadać. Jestem ciekawy jestem, ciekawy jestem wyglądu pod maską tego oto pana. Zobaczcie na to, tu chyba coś można robić ogólnie. Okej. O, slajdów to, o kurde. Roof closed, windows closed. Można sobie ustawić temperaturę z kluczyka. Czajcie to, stajcie sobie na balkonie, wstajcie z łóżka, wstajcie na balkonie i sobie ustawiacie temperaturę w środku. Fajna sprawa. Tutaj już widać, widać, że to jest nowa ósemka. Jakaś diamentowa, diamentowa gałka zmiany biegów. Podoba mi się to, podoba mi się to. Kurde. Fajny środek, ale cicha. No pewnie jest zimny wydech, więc też nie będzie gadać jakoś mega. No, nie gada. Tą B M-eczką jeździć sobie z otwartym dachem, czysta przyjemność. O, teraz zaczął gadać. O!
Dobra, widać, że są dwie turbiny.
No i ten silnik wygląda pięknie!
Silnik tutaj jest, na, na pewno jest w układzie V.
Jest śliczny.
Widlasta, ósemka, szóstka, nie wiadomo co to jest, nie wiem.
Nie, to jest V osiem chyba.
V osiem?
Właśnie ósemka, no w Stanach jesteśmy, Krzychu.
No. Chłopie, to jest V osiem.
Strasznie to jest zabudowane dalej, więc tu nic nie widać, no ale ładnie to wygląda wszystko, ładnie. Idziemy do Mustanga. dwa trzy, EcoBoost.
Ej, wiesz, że to jest auto Disa? Bo Dis ma białe.
Ej Jezu, ja powiedziałem, dobra, bo ja, na, ja wcześniej powiedziałem, że to jest y, auto Tromby, że to jest, a to jest auto Pateca.
Tak, tylko ci przed...
Nie, to auto Disa jest.
Aha, okej.
On ma takie same. Zmiennie, nie?
I czujesz ten zapach?
Nie przystoi, no, ale nie przystoi na Mustanga taki dźwięk. Czekaj, gdzieś otwiera dach.
Ale to ryczy.
A, tutaj trzeba wajchę, wajchę i dopiero. O, i pyk, kolejne cabrio, totalnie niebrzmiące, więc bez zbędnego gadania przenosimy się dalej. Czerwony kluczyk, ciekawostka, że dostaje się do takiego Dodge'a dwa kluczyki, czerwony i czarny. Gdy ma się, gdy odpali się go z czarnego kluczyka, to chyba maksymalna moc jest pięćset koni, a czerwonego siedemset siedemnaście. Generalnie bez użycia czerwonego kluczyka nie jesteśmy w stanie włączyć tej najwyższej mapy, która ma właśnie siedemset siedemnaście koni, ale to jest potężna maszyna. No i tu słychać, że to jest porządna maszynka. Kompresorek, sześć przecinek dwa litra, V osiem.
Zrobię to, zrobię to, mogę, mogę, mogę.
Zrób, zrób, zrób to, zrób to. Masakra. Także co, no to jest zdecydowanie najlepsza fura chyba tego podjazdu. Także tutaj w środku jest o wiele grubiej. W ogóle w wszystkich autach wyłączanie systemów bezpieczeństwa gdzieś odbywa się tu na konsoli za pomocą fizycznych przycisków. A tutaj mamy wszystko na ekranie i można sobie przestawić pięćset koni. Teraz mamy w ogóle pięćset koni, a jednym naciśnięciem możemy mieć siedemset siedemnaście. Więc fajna, fajna opcja. Fajne są tu kontroleczki, które pokazują nam jakieś parametry silnika, ale maszyna jest naprawdę przepotężna. Gdyby nie to, że ma tak duży silnik i pewnie jej opłaty w Polsce oczywiście wyniosłyby trzy razy więcej niż za normalny samochód, to można by się na takiego pokusić, bo on wcale, wcale nie jest jakoś mega drogi w porównaniu do innych samochodów z takimi, z tak, z takimi osiągami. Co ciekawe, widziałem filmik, jak ścigał się taki Dodge właśnie z Nissanem G T R i raz wygrał Dodge, raz wygrał, wygrał G T R, więc jest to dosyć ciekawe, bo G T R ma na cztery buty napęd i no jedno z lepszych przyspieszeń w ogóle pośród samochodów. Z tych wszystkich samochodów ten podoba mi się najbardziej. Jest totalnym potworkiem. Dobra, gasimy furę i lecimy się przejechać najpierw B M-eczką Tromby. Jesteście gotowi? Jesteście gotowi? Ten, który pierwszy zamknie dach, dostaje sto baksów. trzy, dwa, jeden. <laughs>
No i do, do normalnie...
osiem pięć zero wychodzi na prowadzenie. Proszę Państwa, co za emocje. Emocje sięgają zenitu.
A, przyspieszył.
Przyspieszył. O, uwaga! Decydujące sekundy. No, mamy, mamy prowadzenie. Jest, wygrał. Jeszcze tylko szyby. Mamy zwycięzcę. Ten jeszcze się domyka. Ten już skończył. Otwieraj szybę. Trzymaj. Nie ma za co.
Ale nie widziałam.
Co tam, dziewczyny? Chcecie przyjechać?
A którym nas zabierzesz?
A, którym chcesz? Wszystkie moje.
Wszystkie twoje.
<laughs> No i co, moi kochani? Lecimy przetestować pierwszą furkę. B M W, B M W Tromby. Yo. Jedziemy B M eczką Tromby dwa cztery zero i. Chyba czterolitrowy silnik, ponad trzysta koni, więc całkiem sympatycznie. Więc bez dużych zaskoczeń. O, Aston Martin, yeah. No, no taka zwykła, zwykła furka, śmieszna. Nawet coś tam jedzie, nie powiem, że nie, ale do M-ki brakuje, dlatego M-ki to jednak są M-ki. I jak już kupować taką B M W, to wydaje mi się, że tylko z dużym znaczkiem M przed cyferką. Tak jak wspominałem, ja w M dwa już jeździłem, więc środek jest mi dobrze znany. Nie ma tutaj niczego niezwykłego. Po prostu fajne autko, no ale M-ką, M K to to nie jest, bo M K prowadzi się naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie. No i mega dużym plusem jest otwierany daszek, bo po prostu jeżdżąc sobie teraz po krętych drogach Los Angeles, właściwie to obrzeżach Los Angeles, no to jest piękna sprawa, naprawdę. Czuje się to wszystko o wiele, wiele, wiele fajniej niż gdzieś tam u nas w Polsce. Jednak tutaj ten krajobraz i warunki są po prostu idealne. Prościutkie drogi, piękne widoki, no i otwierany daszek.
Wujaszek, żeby nie było na nas, to już było. My dopiero wyjeżdżamy.
Ósemeczka widać, że wieje, wieje świeżością, jeżeli chodzi o design w środku i na zewnątrz. Aczkolwiek dalej w środku w sumie no podobne są do tych poprzednich. Ekran wielki, większy niż w poprzednich wersjach. Podoba mi się, podoba mi się tutaj ten ekran na środku wielki, no zegary, wy tego nie widzicie, ja to widzę. E, po lewej stronie mamy prędkość, po prawej stronie są obroty, a na środku jest mapa. Dobra, wrzucamy sporta, zobaczymy, czy coś będzie lepiej gadać. Zdecydowanie ta B M K jest ciekawsza od tej poprzedniczki naszej trąby. Wujaszek dobry wybór, aczkolwiek wcześniej wujas miał Camaro, które brzmiało po prostu nieziemsko, było na całkowitym przelocie w połączeniu z silnikiem sześć, chyba dwa albo sześć cztery litra, nie pamiętam jakie tam były. No to naprawdę przy odpalaniu robił taki huk. Szkoda, że nie udało mi się wam tego nagrać. <laughs> Kocham takie dźwięki, po prostu je kocham. <laughs> Miód na me uszy, miód. Dobra, jesteśmy na ślepej uliczce, zamknięty odcinek drogi, gdzie nie obowiązują oczywiście przepisy ruchu drogowego i zobaczymy sobie przyspieszenie. Leciutkie przyspieszenie, jak to autko się odpycha. I jazda. Uhuhuhu. Efekty dźwiękowe plus przyspieszenie robi wielką robotę. Gdyby to była M K, to już by było totalnie, totalny sztos. Droga zamknięta, sprawdzimy sobie, porównamy sobie B M-ki dwie, która pójdzie lepiej, zielona czy biała. Mamy dwieście czterdzieści i i osiemset pięćdziesiąt i. Zobaczymy, która, która lepsza. Jesteśmy na zamkniętym odcinku. Zobaczymy sobie, która B M-eczka pójdzie lepiej. Czy ta trąby, czy Łukiego. Tam mamy dwieście czterdzieści i, tu mamy osiemset pięćdziesiąt i.
Heniu gotowy?
Proste, że tak. Droga zamknięta, możemy cisnąć.
Trzy, dwa, jeden, start!
No, co tu dużo mówić. <laughs> Heniu chyba ruszał z launcha, z launch controla, z procedury startu. Aczkolwiek nie wiem. Ja ruszałem po prostu tak, że miałem nogę na hamulcu w momencie startu. Przerzuciłem się na gaz, więc było też duże opóźnienie na początku, ale nie wiem do końca, czy można tutaj w, tym, w tej furce używać procedury, dlatego też nie chciałem e, strzelać. Używanie procedury startu jest dosyć męczące dla skrzyni i napędu, więc po prostu nie robimy tego, nie robimy tego, jeśli nie trzeba. Inżynierowie Dodge'a używali procedury w nim aż pięć, chyba pięć tysięcy razy i nie skończył, i w ogóle auto się nie zepsuło przez te pięć tysięcy e, startów, więc to jest niesamowite.
No i co? Mamy ostatni kluczyk. Lecimy ograć ostatnią furę. W sumie najlepszą według mnie, bo to jest taki gwóźdź programu, gwiazda. Dodatkowo założyłem sobie czapeczkę z kolekcji Los Angeles ze sklepu ekipatonosi kropka p l, żebyście nie musieli oglądać moich rozwalonych, poloczkowanych włosów, więc jeżeli chcecie zdobyć taką oto czapę oraz inne fajne ciuszki, to wbijajcie koniecznie na sklep i zamawiajcie. A my, nie przedłużając, lecimy zabrać tego potworka na małą przejażdżkę i pokażemy wam, co potrafi, jak chodzi. No i ogólnie zobaczycie sobie fajne przebiteczki z, tego fu-, z tej fury, bo na mnie zrobiła jak, na, jak dotąd największe wrażenie. Zobaczymy, jak, jakie zrobi na was. Wracamy na naszą miejscówę, zamkniętą miejscówę, ale tym razem już w innej furze, w Dodge'u. Co mogę o nim powiedzieć? No jest to, to, to totalna petarda, siedemset siedemnaście koni, dźwięk niesamowity, po prostu zwalający z nóg. Ajajajajaj, piękna sprawa. No i moi drodzy, wróciliśmy już pod dom, potestowaliśmy wszystkie furki. Jak dla mnie zwycięzca numer jeden, no naprawdę, autko z duszą, po prostu potwór. Drugie miejsce, M, nie, nie M K w zasadzie, tylko ósemka, B M K, auto Łukasza, wujaszka naszego. Też bardzo przyjemne, na plus, fajne strzały i głośność wydechu, bo teraz w nowych samochodach ciężko raczej to spotkać, więc to jest na duży plus, plus design, naprawdę auto wygląda mega zjawiskowo. Szkoda, że nie była to M K, ale i tak było dobrze. Trzecie miejsce, B M K Tromby. W sumie no po prostu jest lepsza od Mustanga, dlatego zajmuje trzecie miejsce. Nie ma nic specjalnego w niej, ani specjalnie nie jedzie, ani specjalnie nie gada. Może ładnie wygląda, ale wiadomo, M K wygląda troszeczkę ładnie, jest taka bardziej dokokszona, do, do, dopakowana. Więc zasłużone trzecie miejsce i ostatnie miejsce Mustang. Nim nawet nie jeździliśmy, bo to jest dosyć takie zwykłe auto, je można spotkać wszędzie i tak naprawdę jest ich pełno. Tym bardziej z silnikiem dwa trzy EcoBoost, więc nawet nie chciałem się tym jeździć, tak szczerze powiedziawszy, bo już takim śmigałem. Zresztą to jest chyba ten sam silnik co w Focusie R S, więc wiem, na co go stać. No a Mustang jest chyba troszeczkę nawet cięższy, więc osiągi będą gorsze. No i co? Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Szkoda, że nie udało mi się ograć poprzednich furek domowników. Te są o wiele lepsze i ciekawsze, więc nawet lepiej wyszło. No i co? Żegnam się z wami, dziękuję za, ogląd- za oglądanie i zapraszam was do kolejnych odcineczków, bo z samochodami będzie ich jeszcze więcej. Aczkolwiek teraz ciężkie czasy, więc <laughs> skupiamy się na bardziej lekkich odcinkach, ale później zbliża się lato, ciepłe dni, a samochody bez dachu, więc oglądajcie. Właśnie, nie zapomnijcie wbić na mojego Instagrama, który jest tutaj. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to koniecznie to zróbcie, bo nie będą was wtedy omijać takie super odcineczki, jak właśnie ten. Żegnam się z wami, do następnego, elo!